Witajcie, drodzy. Wiem, że włączyliście ten film, bo czujecie to samo co ja, co wasza sąsiadka, co my wszyscy po 60. Mówię o tym nagłym, ciężkim zmęczeniu, które przychodzi w środku dnia. To nie jest zwykła senność, to ten moment, kiedy nagle czujesz, że musisz usiąść, bo nogi stają się ołowiane. To ta chwila, kiedy patrzysz na schody w twoim własnym domu i zastanawiasz się, czy warto na nie wchodzić. Zbyt często myślimy, to po prostu wiek. Wszyscy tak mają. Ale co, jeśli to zmęczenie jest cichym, bardzo cichym, ale jednocześnie głośnym sygnałem alarmowym? Sygnałem wysyłanym przez organy, które są kluczowe dla twojej niezależności, dla twojej energii i dla twojego spokoju ducha? Dziś musimy szczerze i bez lęku porozmawiać o nerkach i o twojej apteczce. Nerki to nasi cisi bohaterowie. Pracują niestrudzenie, filtrując krew, usuwając toksyny i nadmiar płynów. Utrzymują nas w równowadze. W miarę starzenia się ten cenny filtr staje się mniej wydajny. To naturalne. Problem pojawia się, gdy dokładamy im pracy, której nie są w stanie udźwignąć. I tu wchodzą w grę leki, które przyjmujemy codziennie. Leki na ciśnienie, leki na serce, leki na stawy. Pomyśl o tym jak o starej maszynie. Działa dobrze, ale musisz być delikatny z obciążeniem. My, starsi, często musimy brać więcej tabletek niż kiedykolwiek wcześniej, aby utrzymać te najważniejsze funkcje ciała w ryzach. Ale każda ta pigułka, nawet ta najlepsza, ma pewne skutki uboczne. Każda musi zostać przetworzona i usunięta z twojego systemu przez nerki. I tu jest sedno problemu. Jeśli twoje nerki są już lekko przeciążone, to zmęczenie jest jednym z pierwszych symptomów. Nie poczujesz natychmiastowego bólu. Poczujesz po prostu, że nie masz siły. Zanim zobaczysz złe wyniki badań krwi, twoje ciało już wysyła wiadomości. Ono mówi, nie mogę nadążyć za tym, co w siebie wkładasz. To jest bardzo ważne dla naszej niezależności. Jeśli ciągle czujesz się zmęczony, trudniej jest utrzymać dom w porządku, trudniej jest zrobić zakupy, trudniej jest wstać z łóżka z poczuciem, że masz przed sobą dobry dzień. Gdy brakuje siły, rośnie ryzyko upadku. Upadek to największy lęk nas wszystkich. Strach przed tym, że stracimy zdolność do samodzielnego życia, że będziemy musieli prosić o pomoc. Wstyd przed dziećmi, że sobie nie radzimy. Musimy temu zapobiegać, zaczynając od źródła, od tego, co jemy i co połykamy. Nie możemy sobie pozwolić na ryzyko zdrowotne, które zmusza nas do ciągłych wizyt u lekarzy. Przecież chcemy, aby nasze oszczędności starczyły na spokojną jesień życia, a nie na kolejne drogie badania i terapie, których można było uniknąć.
A zatem co robić teraz? Po pierwsze, zdaj sobie sprawę, że najbardziej podstępnymi wrogami nerek są leki, które często bierzemy bez recepty, albo te, które przyjmujemy od lat, bez regularnej kontroli dawki. Mówię tutaj szczególnie o popularnych lekach przeciwbólowych z grupy NLPZ, na przykład te na bolące stawy czy przewlekłe bóle pleców. Wiele z nich, jeśli są przyjmowane regularnie i w zbyt dużej dawce, powoli i podstępnie uszkadza funkcję nerek. Może to być ten środek, który bierzesz, żeby móc popracować dłużej w ogrodzie albo żeby wytrzymać mszę w kościele bez wiercenia się. Nie chodzi o to, by natychmiast przestać brać leki. Absolutnie nie. To byłoby niebezpieczne. Chodzi o mądrość i świadomość. Musisz dziś wiedzieć, jakie konkretnie leki przyjmujesz i zapytać lekarza lub farmaceutę, czy ta dawka w moim wieku i przy moich innych chorobach jest bezpieczna dla moich nerek. To proste pytanie może uratować Twoją energię i zdrowie na długie lata. Po drugie, nawodnienie. Nerki potrzebują wody, aby móc wypłukać z siebie całe to obciążenie. Z wiekiem tracimy poczucie pragnienia. Często nie pijemy wystarczająco dużo, a to jest katastrofa dla naszych filtrów. Jeśli ciągle czujesz się zmęczony, spróbuj prostej zmiany. Zanim sięgniesz po kolejną kawę, która tylko odwadnia, wypij szklankę czystej wody. Niech to będzie twój pierwszy nawyk po obejrzeniu tego filmu. Pamiętaj, uważne podejście do tabletek to fundament naszej długotrwałej, radosnej i niezależnej starości. To jest ta mądrość, którą musimy sobie przekazywać, ponieważ w gabinecie lekarskim często brakuje czasu na takie szczegółowe rozmowy. Ale uwaga, świadomość na temat leków to tylko jedna część układanki. Nawet jeśli twoje nerki pracują sprawnie, nadal grozi nam utrata równowagi i upadek, zwłaszcza gdy jesteśmy osłabieni przez inne, pozornie błahe problemy. W następnej części, drodzy, przejdziemy do domu. Opowiem Wam o trzech najczęstszych cichych pułapkach w kuchni i łazience, które każdego dnia zwiększają ryzyko utraty równowagi, upadku i złamania biodra. To są rzeczy, na które patrzysz codziennie, ale których nie widzisz. Mówię o nich, bo bezpieczeństwo w naszym własnym domu to fundament spokoju i pewności siebie. Zaczniemy od lodówki i jednej małej zmiany, która może uratować cię przed poważnym wypadkiem. Nie wychodźcie jeszcze. Najważniejsze wskazówki dotyczące bezpieczeństwa są tuż za rogiem. Kochani, jeśli czujecie, że ta chroniczna, obezwładniająca męka ciągnie się za wami jak ciężki worek piasku, musimy nazwać ją po imieniu. To jest zmęczenie, które okrada was z radości i niezależności. Nie mówię tylko o potrzebie drzemki. Mówię o tym, że nogi odmawiają posłuszeństwa na schodach. Mówię o rezygnacji z pielenia ulubionej grządki, bo sam widok narzędzi wywołuje duszność. To jest sygnał, że nasz wewnętrzny filtr, nerki, jest przeciążony.
W poprzedniej części mówiliśmy ogólnie o zagrożeniu. Teraz przyjrzyjmy się winowajcom, którzy potajemnie obciążają te filtry. Nerki po 60 to prawdziwi, cisi bohaterowie. Pracują niestrudzenie, czyszcząc krew z odpadów. Kiedyś musiały sobie radzić tylko ze zwykłymi zanieczyszczeniami z życia i diety. Dziś muszą też filtrować każdy miligram leku, który zażywamy. Wyobraźcie sobie nerki jako sprawną, ale małą pralkę. Jeśli wrzucicie do niej codzienne pranie, poradzi sobie. Ale jeśli poprosicie ją, by codziennie prała pościel z całego hotelu, w końcu padnie. Leki to dodatkowe, ciężkie pranie. Co jest najczęstszą przyczyną tego przeciążenia, na którą sami możemy zwrócić uwagę? Numer 1. Leki przeciwbólowe dostępne bez recepty. Tak zwane NLPZ-y, czyli popularne różowe, niebieskie czy białe tabletki na ból stawów, pleców czy głowy. Wiele z nas bierze je niemal codziennie, uważając, że skoro są bez recepty, muszą być bezpieczne. Dają ulgę, to prawda, ale dla nerek to prawdziwy cios. Regularne, długotrwałe stosowanie tych środków znacząco uszkadza delikatne struktury filtracyjne nerek. Jeśli budzicie się z bólem i sięgacie po nie od razu, robicie to z przyzwyczajenia. Musicie wiedzieć, to przyzwyczajenie może kosztować wasze nerki i w konsekwencji waszą energię. Zawsze pytajcie lekarza, czy istnieje bezpieczniejsza alternatywa lub fizjoterapia zamiast chemii. Numer 2. Leki na zgagę i osłonę żołądka. Też są bardzo powszechne. Często dostajemy je w pakiecie z innymi lekami, by chronić żołądek. Przyjmujemy je latami, choć były przeznaczone do krótkoterminowej kuracji. Badania pokazują, że niektóre popularne inhibitory pompy protonowej, PPI, przyjmowane długotrwale są powiązane ze zwiększonym ryzykiem problemów nerkowych. Pamiętajcie, kochani, nie chodzi o to, by od razu odstawiać leki, to byłoby bardzo nieodpowiedzialne. Chodzi o to, by wykonać audyt domowej apteczki i zyskać świadomość. Jeśli od miesięcy czujecie zmęczenie, czas przygotować się do rozmowy z lekarzem. Musimy przestać bać się zadawania pytań. Wiem, jak to jest. Siedzi się w gabinecie, doktor ma na nas 5 minut, jest autorytetem. Trudno wtedy powiedzieć: panie doktorze, czy ten lek, który biorę od 3 lat, nie niszczy mi przypadkiem nerek? Ale ta rozmowa jest kluczowa dla waszej niezależności. Dlatego zanim przekroczycie próg gabinetu, wykonajcie proste zadanie. To nasz pierwszy krok do odzyskania kontroli i energii. Przygotujcie listę pełnego obciążenia. Weźcie kartkę i długopis. Spiszcie absolutnie wszystko, co trafia do waszego organizmu. 1. Wszystkie leki na receptę, nazwa, dawka, czas przyjmowania.
2. Wszystkie leki bez recepty, w tym te na ból głowy czy zgagę. 3. Wszystkie suplementy diety, witaminy i środki ziołowe. Podejdźcie do lekarza nie z prośbą, ale z konkretnym dokumentem, mówiąc: panie doktorze, oto pełna lista. Proszę mi powiedzieć, które z tych środków mogą obciążać moje nerki i czy możemy zmniejszyć dawkę lub zastąpić je czymś innym, biorąc pod uwagę moje chroniczne zmęczenie. Ta lista daje wam siłę i klarowność. Lekarz ma wtedy pełny obraz i nie może przeoczyć interakcji. Pamiętajcie też o najprostszym przyjacielu nerek – woda. Nerki potrzebują wody, żeby pracować. Jeśli pijecie głównie kawę, mocną herbatę albo słodkie napoje, wasze nerki dostają koncentrat, a nie płyn do płukania. Męczą się. Wiem, że w starszym wieku czasami odczucie pragnienia jest słabsze. Wiem, że nie chce się biegać do toalety co pół godziny, ale odwodnienie to szybka droga do zmęczenia i do pogorszenia funkcji nerek. Wprowadźcie prosty nawyk. Rano, zaraz po obudzeniu, wypijcie dużą szklankę czystej wody i miejcie szklankę zawsze pod ręką, w kuchni i w salonie. Niech to będzie widoczne przypomnienie. Spróbujcie pić regularnie, małymi łykami przez cały dzień, a nie czekać, aż poczujecie palące pragnienie. Ta zmiana w nawodnieniu może nie odwróci od razu lat zaniedbań lekami, ale natychmiastowo wesprze nerki w ich ciężkiej pracy. A wy możecie poczuć różnicę w poziomie energii już po tygodniu. Zaczęliśmy od zmęczenia, przeszliśmy przez podejrzane tabletki. Teraz musimy pójść o krok dalej. W kolejnej części powiemy, jakie konkretne, proste badania krwi musicie zlecić swojemu lekarzowi, by raz na zawsze sprawdzić stan nerek. Pamiętajcie, nie wszystkie te testy są standardowo robione, a jeden z nich jest absolutnie kluczowy, by złapać problem, zanim będzie za późno. Zostawcie go w tajemnicy na razie, by mieć go pod ręką w gabinecie. Opowiem Wam też o pewnym powszechnym, tanim produkcie w kuchni, który jest wrogiem numer jeden dla nerek i który musicie ograniczyć, jeśli chcecie odzyskać siły i spokojny sen. Zostańcie ze mną. Właśnie dotarliśmy do miejsca, w którym musimy zamienić troskę w konkretne działanie. Zaczęliśmy od tego cichego, podstępnego zmęczenia. Zmęczenia, które woła: pomóż mi, coś mi nie służy. Ustaliliśmy, że winne mogą być leki, które filtrują się przez twoje nerki. A teraz co robić teraz, dziś wieczorem, by chronić te życiodajne filtry? Po pierwsze, woda i dieta. Nerki to filtry, które do pracy potrzebują płynów. Jeśli pijesz za mało, gęstnieje w nich osad, a leki mają większy problem z wydalaniem. Wiele starszych osób pije zbyt mało, bo boi się nocnych wędrówek do łazienki. To zrozumiałe, ale pamiętaj o zasadzie. Pij w ciągu dnia. Duża szklanka rano, małe łyki regularnie co godzinę do godziny 18. Potem ogranicz picie, by spokojnie przespać noc.
A teraz sól. Drogi seniorze, sól jest cichym zabójcą dla nerek i ciśnienia. Nie chodzi tylko o solniczkę. Chodzi o ukrytą sól w wędlinach, gotowych sosach, konserwach i pieczywie, które kupujesz w pośpiechu. Czy naprawdę tańsza, bardziej przetworzona wędlina jest warta heroicznego wysiłku, jaki muszą podjąć twoje nerki? Wyrzuć to, co wysoko przetworzone. Postaw na proste, gotowane warzywa i chude białko. To nie jest luksus, to jest obrona twojej samodzielności. Po drugie, inwentaryzacja apteczki. To jest moment, w którym musisz być swoim własnym strażnikiem zdrowia. Wielki ból starszych to poleganie na lekach bez recepty. Boli cię stary uraz, bierzesz popularny środek przeciwbólowy. Boli głowa, bierzesz kolejny. Wiele z tych leków, zwłaszcza z grupy NLPZ, jest jak ukryty wróg nerek, gdy są brane regularnie i przez długi czas. One pomagają na ból tu i teraz, ale cicho niszczą delikatne rurki w nerkach, spowalniając ich pracę. Jeśli bierzesz środek przeciwbólowy częściej niż 2 razy w tygodniu, musisz natychmiast porozmawiać o tym z lekarzem rodzinnym. To samo dotyczy suplementów. Witaminy, zioła, proszki, na wszystko z internetu. Wiele z nich jest niepotrzebnie filtrowane przez nerki. Jeśli bierzesz 10 różnych tabletek, a tylko 4 z nich przepisał lekarz, zastanów się, czy nie obciążasz niepotrzebnie organizmu. Usiądź dziś wieczorem przy stole w kuchni. Wyjmij wszystko, co zażywasz. Zapisz nazwy i dawki. Sprawdź daty ważności. Zadaj sobie pytanie, czy to naprawdę mi pomaga, czy to tylko nawyk? Ten mały moment refleksji to akt miłości do siebie i twoich nerek. Po trzecie, odbierz kontrolę od lekarza. Wiem, że czujesz się czasem jak statystyk w gabinecie. Lekarz się spieszy, a ty czujesz, że zapomniałeś zapytać o najważniejsze. Ale pamiętaj, ty masz prawo i obowiązek zadawać pytania dotyczące swojego zdrowia. Chcesz godnie i samodzielnie żyć. Musisz być aktywny. Idąc do lekarza, miej przygotowaną listę. Najważniejsze pytanie, które musisz zadać w kontekście zmęczenia i długoletniego przyjmowania leków, brzmi: czy moje nerki są monitorowane? Proszę o sprawdzenie poziomu kreatyniny i wskaźnika GFR. GFR to kluczowy wskaźnik. Pokazuje, jak sprawnie nerki filtrują krew. Jest to proste, tanie badanie krwi, które może uratować Twoją niezależność. Jeśli lekarz pyta, dlaczego o to prosisz, odpowiedz spokojnie, ale stanowczo. Biorę ten i ten lek od 5 lat, a ostatnio odczuwam przewlekłe zmęczenie. Chcę wykluczyć, że leki obciążają nerki.
To jest Twoja tarcza obronna. Nie bój się. Lekarze szanują pacjentów, którzy dbają o siebie i są świadomi. Musisz dbać o siebie, bo rodzina na tobie polega, a co najważniejsze, ty polegasz na sobie. Ta troska o nerki to ochrona naszego spokoju w domu. Chcemy uniknąć przewlekłych chorób, które zabierają nam energię do życia, do wyjścia na spacer, do opieki nad wnukami. Chroniczne zmęczenie to dopiero początek tej utraty. Wiemy już, co zmienić w diecie, w apteczce i jak rozmawiać z lekarzem. Ale czy wiesz, że to, jak zarządzasz swoim portfelem i domowymi rachunkami, ma bezpośredni, fizyczny wpływ na stan twoich nerek? Stres finansowy to trucizna, która dosłownie zmienia chemię w twoim ciele. W kolejnej, ostatniej części powiem ci o jednym cichym nawyku finansowym, który niszczy twoje oszczędności i jednocześnie podnosi ciśnienie do poziomu niebezpiecznego dla nerek. Pokażę też, jak odnaleźć ten prosty wewnętrzny spokój, który jest najlepszym lekarstwem na wszelkie dolegliwości wieku dojrzałego. To będzie bardzo ważna lekcja o ochronie i godności. Zostań z nami. Zrozumieliśmy już, że chroniczne zmęczenie jest listem ostrzegawczym od ciała, często podpisanym nerki. Widzieliśmy strach przed utratą niezależności i koniecznością dializ, ale teraz po tej diagnozie świadomości przejdźmy do konkretnych domowych strategii obronnych. To jest twoja tarcza. Nikt nie ochroni twoich nerek lepiej niż ty sam. Zacznijmy od kuchni, czyli od nawodnienia. Wiem, że unikasz picia po godzinie 18. Kto by chciał wstawać w nocy? To naturalne pragnienie spokoju. Ale odwodnienie, zwłaszcza gdy przyjmujesz leki na nadciśnienie, które są diuretykami, to największy wróg nerek. Musisz pić, nie naraz i niedużo wieczorem. Pomyśl o tym jak o stałym, delikatnym strumieniu. Mała szklanka co godzinę. Niech stoi obok ulubionego fotela. Niech stanie na biurku. Zrób z tego nawyk, a nerki ci podziękują. A co z solą? Pamiętaj, nie tylko to, co sam solisz. Sól jest ukryta w gotowych zupach, wędlinach i pieczywie. Musisz czytać etykiety. Ograniczenie sodu pomaga kontrolować ciśnienie krwi, a zdrowe ciśnienie to zdrowe nerki. Prosta matematyka. Teraz przenieśmy się do łazienki. Otwórz apteczkę. To jest miejsce, gdzie często dochodzi do cichych, lecz niebezpiecznych pomyłek. Musisz wziąć kontrolę nad swoimi lekami. Wiele osób 60+ przyjmuje 5, 6, a nawet więcej tabletek dziennie. Łatwo o błąd. Czy masz jedną aktualną listę? Weź kartkę i długopis. Zapisz nazwa leku, dawka, dlaczego go biorę i najważniejsze, kiedy był ostatni przegląd leków u lekarza.
To klucz do Twojego bezpieczeństwa i niezależności. Nigdy, przenigdy nie łącz popularnych środków przeciwbólowych bez konsultacji. Takich, które kupujesz w aptece bez recepty na ból stawów czy głowy. Łączenie ich z lekami na ciśnienie, a często nawet z aspiryną, to cios w nerki. To nie jest straszenie, to fakt. Uważaj także na zioła i suplementy. Nie są one zawsze łagodne. Mówimy o sabedoria do idoso, mądrości starszego człowieka. Ta mądrość polega na nieufaniu marketingowi. Dziś bierzesz magnez, jutro na pamięć miłorząb. Uważasz, że są naturalne, więc bezpieczne, ale one wchodzą w interakcję z twoimi lekami na receptę. Zawsze poinformuj lekarza o każdym suplemencie, nawet o witaminie C, jeśli bierzesz ją w dużych dawkach. To jest dbanie o siebie. To jest odpowiedzialność. A co z wizytą u lekarza? Wiem, że czujesz się często pośpieszony. Siedzisz w gabinecie 3 minuty. Czujesz, że nie ma czasu na wysłuchanie twojego zmęczenia. Musisz bronić swojego czasu i swojego zdrowia. Przygotuj listę 3 najważniejszych pytań. Nie wychodź, dopóki nie uzyskasz odpowiedzi. Pytanie numer 1 brzmi: czy ten nowy lek jest wydalany głównie przez nerki? Czy musimy dostosować dawkę, biorąc pod uwagę mój wiek? Pytanie numer 2. Czy moje zmęczenie może być związane ze starymi lekami, które biorę już od lat? Czasami to nie jest problem z nowym lekiem, ale ze starym, który przy zmieniającej się wydolności nerek nagle staje się toksyczny. Pytanie numer 3. Kiedy ostatnio badałem poziom kreatyniny i EGFR? To twoje prawo. Właśnie dlatego masz swój głos. Mów wyraźnie, nie przepraszaj, ale bądź uprzejmy. Nikt cię nie zignoruje, jeśli zobaczy, że jesteś świadomy. Pomyśl o tym także w kategoriach mądrości finansowej. Wiele osób martwi się o bieżące rachunki i oszczędności, ale największym, najgorszym wydatkiem jest utrata zdrowia. Utrata niezależności jest horrendalnie droga. Dbanie o nerki teraz, unikanie niepotrzebnych hospitalizacji to najlepsza inwestycja w twoją stabilność finansową na przyszłe lata. To jest mądre zarządzanie pieniędzmi. Oszczędzasz na tym, że nie musisz płacić za opiekę i kosztowne leczenie. Wprowadź te zmiany już dziś. Małe szklanki wody, przegląd apteczki, lista pytań. Odzyskasz energię, zmniejszysz zmęczenie. Wrócisz do pełni życia, wiedząc, że chronisz swój najważniejszy kapitał, swoje zdrowie i swoją niezależność. Zrobiliśmy wielki krok, chroniąc nerki i ucząc się, jak zarządzać lekami, które mogły cicho zabierać naszą energię. Ale jest jeszcze jeden cichy, potężny organ, który często jest atakowany przez te same złe nawyki i te same leki.
To jest nasza wątroba. Ona też może wywoływać zmęczenie, niepokój i problemy ze snem. I o ile nerki zawiadamiają nas bólem w lędźwiach, o tyle wątroba milczy, aż jest za późno. Jakie sygnały wysyła wątroba, gdy jesteś zmęczony, a lekarz myśli tylko o sercu? O tym porozmawiamy następnym razem, abyś miał pełną wiedzę na temat ochrony obu tych kluczowych narządów. Pamiętaj, mądrość polega na świadomości, a twoje zdrowie jest twoją najwyższą wartością.